Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Oskar Mleczko, MMAPL, a ze mną Michał Wampir Pasternak, siemanko.
Siema.
Słuchaj Michał, jesteśmy na konferencji Prime, ty masz już lada moment ogłoszoną walkę sportową, ale widzę, że coraz bardziej odważniej w ten świat freaków wchodzisz, bo tutaj ta konferencja, tutaj nagrywki z EBEB i teraz zastanawiam się, czy myślisz, że jest ktoś w tym świecie, kto realnie wziąłby walkę z tobą?
Myślę, że jest wiele osób.
No to podaj mi kogoś innego niż Piotr Szeliga, który ja szczerze mówiąc nie sądzę, żeby taką walkę z tobą był gotowy wziąć.
To ja sądzę, że Piotr Szeliga nie jest gotowy. Już bardziej bym uderzał w gości typu Park, typu Kubiszyn. No i kilku jeszcze pewnie by się znalazło takich freaków, ale wariatów, którzy by się chcieli na przykład sprawdzić.
Okej. Masz w ogóle teraz jakiś taki fokus na to, no bo tak jak wspomniałem, ta walka zawodowa, tutaj te freakowe tematy, jest bardziej, wolałbyś się skoncentrować przykładowo na tym sporcie, czy na freakach, czy to, że tak powiem, zamierzasz to w jakiś sposób łączyć?
Znaczy ja się koncentruję na wszystkim, no. Koncentruję się na walkach sportowych, a to, że gdzieś tam pojawiam się na jakichś konferencjach typu Prime i tak dalej, to gdzieś ze względu na to, że właściciele federacji, dla których walczę, też dużo o tym mówią, że jesteśmy nudni, że powinniśmy bardziej dbać o ten nasz taki styl i tak dalej, więc robię wszystko, żeby jakoś się to zgadzało nie tylko na scenie sportowej, tylko też na takiej poza tym wszystkim.
Wiele kontrowersji dotyczyło twojej jednej z ostatnich walk jeszcze przed Carlosem Vemolą z Łukaszem Sudolskim na Babilonie. Ja wiem, że tam był jakiś temat tego rewanżu, tutaj w międzyczasie pojawił się konflikt z Arturem Gwoździem. Teraz moje pytanie, jak...
Sypie się ze mnie strasznie, wiesz? Na plantacji bawełny byłem. Nie, to po prostu zdejmowałem swetr i tak wyglądam jakby...
Powiedz mi, jak to teraz wygląda? Czy ten konflikt z Arturem Gwoździem został w jakiś sposób zażegnany i czy w ogóle jest szansa na twój powrót do Babilonu?
Znaczy z Arturem Gwoździem to jest gość, o którym to, kurwa, ja to konflikt, to jest gość, który mi podaje rękę, a później wypowiada się w taki, a nie inny sposób na mój temat, a później jeszcze do mnie dzwoni i pierdoli jakieś głupoty. No to jest gość, kurwa, który dla mnie jest skreślony. A druga sprawa, Właściciel Babilonu napisał, że mój trener nie jest tam mile widziany i ma bana, więc skoro mój trener ma bana, no to ja tam też nie będę walczył, nie? To jest proste i logiczne.
Powiedz mi, pojawiały się też jakieś takie momenty ostatnio chociażby, kiedy z walki wypadł Czuzigajów. Ja nie wiem, czy to nie przy tej okazji, mówię o KSW, zgłaszałeś swój akces do walki. W ogóle myślisz, wierzysz w to, że mógłbyś się pojawić w największej polskiej organizacji?
Znaczy, czy wierzę pod względem sportowym, czy pod względem, który przez lata hamował mój występ tam, bo to są dwie rzeczy. Pod względem sportowym uważam, że już dawno na to zasłużyłem. Choćby nawet tym, że miałem 10 wygranych z rzędu u nas na polskiej, u nas na naszym rynku, później miałem 11 dla One FC, stworzyłem jedną walkę i drugą dostałem od razu o pas, chociaż pewnie większość ludzi o tym nie wie, ale wygrałem z dużą kontuzją kolana i przez 2 lata nie walczyłem i oni na powrót od razu na przywitanie mi dali walkę o pas i naprawdę długo na mnie czekali i tam był fajny odzew z ich strony, kiedy wrócę i tak dalej, także
Mówisz teraz o One, tak?
tak, a jeśli, no cały czas mówiłem o One.
Nie, no tak, a ja właśnie, mi chodziło o KSW, jednak ten temat tej ewentualnej walki w KSW, myślisz, że to w ogóle ma szansę się ziścić?
Nie wiem, no to zależy od ludzi, którzy nadzorują to wszystko i
Były takie rozmowy jakieś w ostatnim czasie albo trochę wcześniej?
no nie, Wojsław mówi, że nie było, no to chyba nie było, no chociaż no bo ja uważam, że troszeczkę kręci z tym wszystkim i mówiąc, że on nigdy nie był zainteresowany moją osobą, to gdzieś tu obstawiam, że jest to troszeczkę kłamstwa, no ale to może niech będzie po jego. I no co, no na razie nie jestem i nawet jak ktoś wypadł, to nie pytali, nie chcą, no to nie chcą, no proste. Ja mam inne federacje, w których mogę się spełniać. Niekoniecznie musi to być KSW, chociaż jest to fajna organizacja i topowa, tym bardziej u nas, no ale nie to nie.
Akademia Sportów Walki to miejsce, które w ostatnim czasie pojawiało się na ustach wielu freaków. Wspomnijmy tu choćby czy Alana Kwiecińskiego, popularnego Bravehearta, czy Piotra Szeligę. Ja się tak zastanawiam obiektywnie, bo wiemy, że jakie są wasze relacje z tymi dwoma zawodnikami. Kogo chętniej byś spotkał na macie u was w klubie?
Chętniej u nas w klubie na macie? Najlepiej dwóch, żeby przyszli. A to było to pytanie, z którego tak się cieszyłeś. No nie, Alan, jak chcesz, to zajrzyj, nie? Piotrek to już chyba Pracy w szatni nie dostaniesz, to już jest powiedziane.
Powiedz mi, o co chodzi z tą pracą? Co ty?
No miał pracę, ty, no ale to nie jest zabawne. Był ochroniarzem u nas w szatni. Pilnował po prostu ubrań, jakieś tam pieniążki sobie zarabiał, dubał sobie. No i nie przyszedł, nie? Nie zadzwonił, nie przyszedł jeden, drugi dzień. No i nie poszanował tego, że daliśmy mu możliwość tego, żeby się spełnił jako ochroniarz. Więc do pracy nie może wrócić, ale na matę go chętnie jeszcze zapraszamy.
Okej, na koniec, Michał, ostatnie pytanie. Ja ciężko mi czasem pytać o to trenera Mirka czy Adama, ale ciebie mogę, bo będziesz pewnie bardziej obiektywny. Duży jest, że tak powiem, w środowisku hałas, nazwijmy to, odnośnie Olka Okińskiego. Mówi się sporo na temat jego warunków. 2,05 wzrostu, 90 kg wagi, cały czas chłopak rośnie i tak dalej. Czy ty, widząc go regularnie na macie, widzisz w nim duży potencjał w przyszłości?
Ale to, wiesz, pomijając jego warunki fizyczne, to jest chłopak, który trenuje od najmłodszych lat. Technicznie już jest dobrze wyszkolony. Jest prowadzony przez trenera Mirka. I każdy wie doskonale o tym, że jak trener prowadzi zawodnika, to jest przed nim jakaś przyszłość, jest przed nim duża przyszłość, bo potrafi to zrobić jak mistrz. Nawet przykład Szymona Kołeckiego, Jotki, Mariana. I uważam, że jeśli na którymś etapie Olek powie, że nie chce tego robić, to będzie bardzo duża pociecha z niego u nas w kraju i ogólnie będzie świetnym zawodnikiem.
Okej, teraz już naprawdę ostatnie. Czemu i jakie cechy mogłyby przesądzić o tym, że Adam miałby szansę wygrać z Normanem Parkiem?
A on uważa, że nie ma szans? No bo tak mówisz, że jakby miał.
Wiesz, nie no, mówimy o Normanie, który w Polsce przegrał tylko z Borysem w boksie, a w MMA z Mateuszem Gamrotem versus Adam, który de facto miał chyba 7-letnią przerwę od startów.
Tak, ale z Borysem i z Gamerem to były podobne warunki. A ja uważam, że tu warunki mogą zrobić dużą różnicę i uważam, że Adam ma duże szanse na to, żeby wygrać walkę.
No, w jaki sposób na przykład?
No,
Gdzie widzisz jego przewagi?
trafi go i dobranoc. No Adam waży ponad pakę.
No, Norman będzie miał, wiesz, prawie 9 dych, nie? Więc ta różnica.
A ty jesteś fanem Normana czy o co chodzi?
Nie, ja jestem zorientowany w miarę w ogóle.
Z Irlandii jesteś, nie? No, powiedz szczerze, jesteś z Irlandii, czy jesteś Normana funflem, może menadżerem?
Dobra, czyli... Nie, nie. Nie, nie, Michał,
No to słuchaj, Norman dostanie w czapę i pójdzie spać.
Dobra, dzięki.
Tak zakończymy.
Piona.
Dzięki.
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose XTB.
Dlatego warto wybrać XTB.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz XTB i inwestuj w ponad 5,5 tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.